Cześć, tu Bart Luna z Grillowej Braci.
I Kacper Salzman z Grill Bastards. Uwaga, nadchodzi mega sztos.
Już od niedzieli tylko na Grillowej Braci będziemy organizować spotkania z prawdziwymi zawodowcami grillowego fachu.
MEATING. Tak nazywa się ten cykl, w ramach którego wypytamy o wszystko. O ulubione dania, o techniki, o warsztat, o metody
I wiele aspektów pracy z rusztem
prawdziwych kozaków barbecue.
tych polskich.
Ale przede wszystkim zagranicznych.
W tę niedzielę o godzinie siedemnastej odbędzie się pierwszy meeting.
Obecność obowiązkowa.
Pierwszym gościem meetingu będzie współprowadzący Kacper Salzman. Grillmaster, e, współpracujący z wieloma topowymi firmami i produkującymi sprzęt z najwyższej półki. Weber, Napoleon, Broil czy Kamado Joe. On to wszystko zna. Ponadto ma firmę organizującą cateringi grillowe, produkuje swoje produkty na grillach, ale też ma kanał Grill Bastards na YouTubie i program w telewizji. Zadam mu kilka pytań od siebie, ale również wy będziecie mogli pytać o co tylko chcecie.
Ja nie zamierzam pozostawać Bartowi dłużny, też go muszę zapytać o parę rzeczy. Dla mnie pasjonat grillowania, amator, który bez wsparcia wielkich firm i właściwie bez żadnych pieniędzy zbudował internetową potęgę w tej dziedzinie. To jest prawdziwy ewenement. I też zamierzam go wypytać o kilka rzeczy, którymi bardzo mi zaimponował.
Ale najlepsze zacznie się już za dwa tygodnie. W niedzielę ogłosimy
Kto będzie pierwszym zagranicznym gościem meetingu? Niedziela, szesnastego stycznia.
godzina siedemnasta. Oglądaj.
Oglądajcie.